Tam. Leci?
Tak jest.
Wszyscy mają?
Ja mam zaczynać?
Zaczynaj.
Robert.
Cię wpuściłem.
Robert Ruchała. Dziś ogłoszona kolejna walka. No to już pewnie wiedziałeś wcześniej, dużo wcześniej.
Ale o czym?
Jaka to będzie walka?
Tak, tak.
Tak, pewnie wiedziałeś. No właśnie, więc tak jak już pewnie miałeś też czas, żeby sobie to wszystko przemyśleć. Zadowolony jesteś z tego, że właśnie takie zestawienie teraz cię czeka?
Tak, wiesz co, no wiesz, ja byłem jakby inaczej, dowiedziałem się tej walce mniej więcej maj, czerwiec i wtedy ranking wyglądał tak, że byłem czwarty, Damian był trzeci, no i Daniel Rutkowski drugi, SKF pierwszy, coś takiego było. No i wiesz, jakby zostawili nas, jako że jesteśmy obok siebie, no i wiesz, cieszy mnie ta walka, bo to będzie dla mnie taki sprawdzian i chcę się pchnąć po najwyższe cele, czyli po pas KSW. No i do przejścia jest Damian.
Do przyjścia jest Damian. Tak się zastanawiam, czy już można powiedzieć, że to jest takie zestawienie weterana z młodym wilkiem, czy to jeszcze trochę za wcześnie tak o Damianie mówić. Chyba już troszeczkę jest weteranem, nie tylko MMA, ale przecież walczył w UFC, ale też troszeczkę też w KSW.
No tak, doświadczony zawodnik, on sam mówi, że jest jakby ja jestem młoda krew, on jest starszy wilk, no więc wiesz, no, myślę, że tak, że można tak śmiało powiedzieć. No co, no dobra waleczka, wiesz, ja jestem przygotowany, on jest przygotowany, na pewno fajerwerków nie zabraknie, a to, że jeszcze to wszystko jest w Nowym Sączu, to już w ogóle, no musicie przyjechać, zobaczyć, co tam się będzie działo, no.
No właśnie, chciałem o to dopytać. Podkreślałeś to już wypowiadając się na temat tego pojedynku tutaj w trakcie transmisji, że dla ciebie to jest bardzo szczególne wydarzenie.
Tak, to jest spełnienie marzeń, wiesz, bo kurczę, no wyobraź sobie, że wiesz, kiedyś przyjeżdżałem na galę, oglądałem tę galę, potem w ogóle, wiesz, dostałem się do organizacji KSW, wygrałem parę pojedynków i w ogóle teraz dowiaduję się, że gala przyjedzie do mojego miasta, gdzie się urodziłem. No wiesz, no spełnienie marzeń, ja w ogóle nie, jak o tym usłyszałem, to wiesz, miałem takie ciarki na plecach, w ogóle nie mogłem się skupić na niczym, mówię, kurczę, no to jest niemożliwe, no niemożliwe, że to jest, że KSW przyjedzie do mojego miasta, tak się stało, no i co, no nie jestem w stanie opisać, co czułem wtedy, no nie? Teraz chłodna głowa, dobrze się przygotować, znaczy no już jestem dobrze przygotowany i teraz końcóweczka, ten miesiąc, no i jedziemy, jedziemy.
Jedziemy. Ja tylko dopytam jeszcze, pozwolisz, bo tak mówisz o tym Nowym Sączu, że takie to jest ogromne dla ciebie przeżycie. Będzie jakiekolwiek wolne miejsce poza kibicami twoimi tam na hali?
Kurczę, może będzie, no, może będzie, może się znajdzie.
Czy ten ciężar psychiczny w związku z walką u ciebie, w twoich stronach gdzieś spadł, czy jeszcze gdzieś tam w tyle głowy jest jeszcze jakiś taki niepokój, co to będzie, bo to u mnie.
Nie będzie ciężaru. Ja się bardzo cieszę, że to jest u mnie w Łodzi. Jak moi kibice przyjechali i walczyłem z Patrykiem Kaczmarczykiem,
Mama wystarczy.
to jest to, co ja po prostu chcę czuć, no nie? Tak naprawdę ja stoczyłem 4 walki w KSW i 3 były w studio. Jedna walka była tylko przy publiczności. Ta publiczność przyjechała do mnie, było tyle kibiców i wiesz, Ja się wtedy czułem jak nie wiem, jakbym mogłem z każdym walczyć, naprawdę. Oni mnie nieśli na skrzydłach, a to, że teraz będzie to u mnie w Nowym Sączu, no to już w ogóle myślę, że podwójne skrzydła wyrosną i... Gdzie?
Niech tam wyrasta, natomiast tylko jeszcze dopytam, Damian Stasiak, wiadomo, tak jak mówiliśmy, zawodnik doświadczony, wiele już tam za sobą ma tych pojedynków, znamy jego atuty, wiemy, w której płaszczyźnie czuje się najlepiej. Czymś zamierzasz go zaskoczyć właśnie w jego płaszczyźnie?
Wiesz co, no wiesz, walka jest walką, tak? Nie wiemy, co tam dokładnie będzie, ja też nie chcę zdradzać planu. Mogę jedynie przyrzec, że to będzie naprawdę zajebisty pojedynek, nie? Tam będzie wszystko, będzie i stójka, i będą zapasy, będzie parter. Damian jest bardzo twardy, jest charakterny. No kurczę, no. Chyba każdy chce to oglądać.
No ja tak, ja też bym to obejrzał, to prawda. Natomiast zapytam cię jeszcze, czy...
A ty? A ty?
Ja też, zdecydowanie.
No widzisz, czyli się
Jest
A ty?
zgadza,
A ty?
również
No.
nie oszukujesz. Myślę sobie tak, że czy tą walkę już można nazwać takim nieformalnym eliminatorem, myślisz, czy to jeszcze za wcześnie o tym mówić?
jednogłośna decyzja. 30-27.
Czy ten pojedynek może ci otworzyć już drogę właśnie do bezpośredniego starcia o pas?
Wiesz co, jeżeli bym wygrał tą walkę i miałbym 5 wygranych z rzędu, to myślę, że zasłużyłbym na walkę o pas, no nie? Ale to wiesz, też ja mogę sobie mówić, no wszystko zależy od organizacji KSW. Jeżeli dostanę taką szansę, będę się bardzo cieszył.
Robert, często w przygotowaniach jeździsz po Polsce, szukasz tych sparring partnerów, szukasz wsparcia po różnych klubach w Polsce. Jak jest tutaj plan jeszcze na tę końcówkę przygotowań, czy jeszcze jakieś wojaże się szykują po kraju?
Tak, jeszcze raz wyjadę do Czerwonego Smoka na sparingi, tak, na takie zadanióweczki, no i potem już wracam. Końcóweczka u mnie w Grappling Kraków, robienie wagi i 14 październik widzimy się w Nowym Sączu.
Dzień przed moimi urodzinami.
Widzimy się w Nowym Sączu w takim razie.
O! Tak, widzimy się. No i co, zapraszam wszystkich. Już to mówiłem wcześniej w wywiadzie, ale powiem to jeszcze raz, Nowy Sącz zapłonie 14 października. No, rozniesiemy halę.
Na to czekamy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.